Siemano widzowie, dzisiaj będziemy y, krótki short lub odcinek, zobaczymy, jak to będzie, bo y, już, już w to mówiłem na innym filmie, ale dziś są urodziny mojego kanału, pierwsze urodziny. Ja się w ogóle cieszę, że już jesteście rok ze mną i właśnie na początku chciałbym wam podziękować za ten piękny rok z wami. No i zdmuchniemy sobie świeczki i moim życzeniem jest, żeby było więcej subów i łapek, choć tyle, ile już mam, to jestem zadowolony oczywiście. No. Dobra. Uznajmy, że te, już zdmuchnęliśmy świeczkę, to jest nowy tort, a pyszny i te. To jest torcik dla was. Sobie wszamcie, dając mi suba. Tak sobie to wszamiecie. No i bardzo dziękuję, już że czterdzieści dwa suby, nie? I to, co się stało pod poprzednim filmem, ludzie, no, ponad tysiąc wyświetleń, ja nie wiem, jak wy to zrobiliście, ale ob... No i już nieważne, zjedliśmy sobie torcik, podziękowania złożone, no chyba będzie krótki, nie, ty już minuta, co jest? No nie wiem, ja wam dziękuję, że mnie oglądacie już przez rok i dzisiaj w ogóle na Javie, ale bez Iwoska niestety. Właśnie, może, nie wiem, mógłbym to zrobić, nieważne. No to wam dziękuję za ten piękny rok i widzimy się na następnym odcinku. No, jakoś już niedługo.